Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ksiądz Dariusz Denisiuk, Artur Dernowski. Witamy Państwa na wieczornym apelu z Suchedniowa. Dzisiaj przypomnę, wieczorny apel prowadzi grupa 1B, jest to grupa harcerska, której przewodnikiem jest ksiądz Tomasz Kostecki. Także ksiądz Tomasz na dzisiejszym wieczornym apelu poprowadzi wieczorne rozważanie. Proboszczem w tej parafii, gdzie gościmy, w Suchedniowie, jest ksiądz Marek Migocki. I też przypomnę, bo już dzisiaj na odprawie z księżmi gościł ksiądz biskup siedlecki Kazimierz Gurda. Serdecznie wszystkich też pozdrawia księży, podziękował księżom za ich posługę w czasie pieszej pielgrzymki podlaskiej na Jasną Górę. Ksiądz biskup jest na dzisiejszym apelu w drugich grupach. Nie ma go tutaj z nami w kościele, ale jutro tutaj o godzinie 7 rano w Suchedniowie będzie przewodniczył Eucharystii. Zapraszamy do włączenia się we wspólną modlitwę apelową i też po zakończeniu tego apelu zachęcamy i zapraszamy do tego, żeby z nami pozostać do godziny 21:40 na wieczorną audycję pielgrzymkową. Będzie ksiądz Paweł Bielecki, kierownik pieszej pielgrzymki, także zastępca ksiądz Marek, będzie także ksiądz Krzysztof Stepczuk. Będą jeszcze inni gości, ale zapraszamy Państwa, żeby do nas też dzwonić. Będzie podany numer telefonu, będzie też specjalny numer pielgrzymkowy podany, żeby można było pisać SMS-y. Zachęcam też, zapraszam do udziału od 21:40 do godziny dzisiaj 23. I zapraszam teraz na wieczorny apel.
Na zegarach wybija godzina 21. Od wielu lat w naszej umiłowanej ojczyźnie ta godzina jest zarezerwowana dla Królowej Polski, dla Maryi, która na Jasnej Górze chroni swój naród, opiekuje się nim i wstawia się za nami u Boga. Dlatego też, pokonując kolejny etap naszego pielgrzymowania, stając w jakże gościnnej nam parafii w Suchedniowie, przy wizerunku Matki Bożej Częstochowskiej, do której zmierzamy, chcemy stanąć do apelu.
Usiądźmy, kochani, a kto potrafi, niech włączy się w pieśń, która stanowić będzie kanwę dzisiejszych rozważań apelowych. Drogie siostry, drodzy bracia, utrudzeni, ale i szczęśliwi pielgrzymi, kochani chorzy, cierpiący, a także duchowi pielgrzymi, którzy łączycie się z nami za pośrednictwem Katolickiego Radia Podlasie.
Podczas jednej ze swoich pielgrzymek święty Jan Paweł II, kiedy nawiedzał naszą ojczyznę, wszedł na ołtarz, ale zanim podszedł do niego i zanim go ucałował, najpierw chodził od jednej strony ołtarza do drugiej parokrotnie. Chodził i patrzył. Tak jakby całe te rzesze ludzi, które wtedy były zgromadzone, chciał spotkać pojedynczo, osobiście, nie w tłumie. I wówczas swoją homilię nasz święty papież rozpoczął, mówiąc, że kiedy człowiek się nie napatrzy, to się nie spotka. Chcemy się napatrzeć, Maryjo. Chcemy się napatrzeć na Boga Ojca, który z miłości stwarza. Chcemy się, Maryjo, napatrzeć na Syna Bożego, Jezusa Chrystusa, Pana i Zbawiciela, który z miłością odkupia. Chcemy się napatrzyć, Maryjo, na Ducha, który miłość konsekruje w swoich darach. I chcemy w końcu, Maryjo, napatrzyć się również i w Twoje oczy. I prosić pokornie, byśmy i my nauczyli się patrzeć tak, jak patrzy Bóg. On zawsze patrzy z miłością. Chcemy się nauczyć widzieć to, co widzi Bóg, a On zawsze dobro. Nawet jeśli w tej przysłowiowej szklance życia jest niewiele kropel życiodajnej wody, to Bóg nigdy nie powie, że ta szklanka jest pusta. Chcemy się napatrzeć, bo chcemy zacząć widzieć tak, jak widzi Bóg. Jesteśmy piękni. Czy jesteś w stanie, droga siostro, drogi bracie, przypomnieć sobie, kto tak ostatni raz do ciebie powiedział?
Kto patrząc na ciebie powiedział, jesteś piękna. Kto patrząc na ciebie, drogi bracie, powiedział, jesteś piękny. Czy w ogóle jeszcze w tym świecie człowiek widzi piękno? Może więcej w niej makijażu, tapety. Może więcej w tym świecie opalenizny z solarium, może muskularnego ciała odżywionego białkami. Często to już jest kicz. Piękno to jest coś więcej niż zewnętrzny wygląd, bo piękno to jest miara serca. Jest w Ewangelii taki fragment, kiedy Jezus uzdrawia niewidomego. Można powiedzieć, że to uzdrowienie dokonuje się jakby na raty. Jezus wkłada oczy, wkłada palce do oczu. Wcześniej ze śliny robi lekkie błoto z kurzu i nanosi je na oczy. I kiedy pyta do tej pory niewidomego, czy widzi, on mówi: widzę ludzi jakby drzewa. Jeszcze niejasno. A Jezus mówi: nie. Trzeba, żebyś widział poprawnie. Nam nie wolno patrzeć i tylko patrzeć, bo wtedy rzeczywiście ludzie mogą przypominać tylko drzewa. I może dzisiaj wiele jest takich momentów, takich sytuacji w codzienności, także w naszych relacjach, kiedy traktujemy się jak drzewa, a może jeszcze gorzej, może nawet jak zwierzęta, a może jeszcze gorzej, jak rzeczy. Można przedstawiać człowieka jak pionek, można się bawić człowiekiem, można człowieka wykorzystać dla swoich celów, można grać w pewne gierki, w intrygi, bo przecież to tylko pionek. Dlatego potrzebujemy, Maryjo, w tej drodze na Jasną Górę właśnie się napatrzenia. I potrzebujemy zmiany widzenia, zmiany sposobu widzenia. Potrzebujemy tego przede wszystkim dla siebie. Chociaż każdy z nas niesie wiele różnych intencji, które nam złożyli duchowi pielgrzymi, którzy składają nam po drodze ludzie, którzy nas goszczą, podejmują, witają, częstują.
To jednak najpierw tę drogę musimy odbyć sami na Jasną Górę, gdzie trzeba nam zmienić sposób patrzenia na siebie. Może już dosyć zasługiwania, może już dosyć fałszywej pokory i udawania kogoś, kim nie jestem, bo może chcę coś osiągnąć. Może dosyć rezygnowania z własnych wartości, przekonań, po to, by tylko zdobyć czyjś poklask, poklepanie po plecach i niby uznanie. Trzeba zmienić patrzenie na siebie. I trzeba wreszcie usłyszeć to, co Bóg chce przebić się przez ten świat, który nas próbuje zagłuszyć. Jesteś piękny. Jesteś piękna. A piękno jest miarą serca. Potrzeba nam także tego spojrzenia, nowego spojrzenia na naszą rodzinę, na naszych bliskich. Potrzeba nam wreszcie nowego spojrzenia i nowego patrzenia na naszych bliźnich, tych także, których spotykamy na pielgrzymiej drodze, w naszej pielgrzymiej grupie. I potrzeba nam wreszcie nowego patrzenia w naszej ojczyźnie. Nie na plemiona zwaśnione, toczące walkę od zawsze. W katolickim narodzie trzeba nam się nauczyć patrzeć, jak widzi Bóg. Żeby to się dokonało, potrzebujemy spowiedzi. Potrzebujemy pokuty. Potrzebujemy tych litrów wylanych potów. Potrzebujemy tych bąbli na nodze, odcisków, naderwanych wiązadeł. Tych wszystkich dolegliwości, które nam towarzyszą, potrzebujemy ich. Bo w tym procesie zdrowienia trzeba ponieść ofiarę. Bo w tym procesie przywracania zdrowia trzeba wrócić do normy. Patrzeć tak, jak widzi Bóg. Maryjo kochaniutka, która patrzysz na nas ze wzrokiem smutnym, bo smutna ta twoja częstochowska ikona, a może nie smutna, może bardziej zatroskana, a może bardziej taka poważna.
Bo Ty nie traktujesz życia jak bajki. Ty nie traktujesz życia jako źle rozumianej przygody, wyskoku. I wiesz o tym, że to życie jest zbyt cenne, by je zmarnować. Dlatego, kochana mamusiu, mateczko częstochowska, zmieniaj nasze oczy, zmieniaj nasze patrzenie, zmieniaj nasz wzrok, by w nim było coraz więcej miłości. Zakończmy te nasze rozważania krótkim wezwaniem do Matki Królowej Polski, Matki dobrego patrzenia, Matki dobrego wzroku, by wypraszała nam u Syna swego zmianę patrzenia, zmianę widzenia, by nam dała nowe oczy. Nas, tych, którzy prosili nas o modlitwę, nasze rodziny, pielgrzymów duchowych, zwłaszcza chorych, cierpiących, tych, których spotykamy po drodze, włączmy w to wspólne wołanie do Maryi. Pod Twoją obronę. Pani nasza, orędowniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj. Maryjo, Królowo Rodzin, Święty Józefie, Święty Jerzy, patronie harcerzy, błogosławiony Wincenty Frelichowski, patronie Szarej 1b i błogosławieni męczennicy z Pratulina, patronowie naszego diecezjalnego duszpasterstwa harcerek i harcerzy i patronowie naszej diecezji. Korzystamy z gościnności przemiłych parafian suchedniowskich i oni po prostu są wizytówką pasterza. Dlatego, księże proboszczu, pasterzu suchedniowski, prosimy Cię, jak zawsze życzliwe słowo. Tylko prosimy. Może usiądźmy.
Za chwilę trzeba będzie wstać, bo ja krótko mówię. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam w naszej parafii pasterza diecezji siedleckiej. Witam wszystkich pielgrzymów z Podlasia, począwszy od tych najmłodszych do najstarszych, tych uśmiechniętych i tych utrudzonych. I bardzo się cieszę, że nasza parafia może gościć co roku Was tutaj na naszym terenie. Niech Matka Boża Jasnogórska otacza Was swoją opieką. No i spokojnej nocy.
Bóg zapłać to nie tylko słowo, to jeszcze czyny. Mówi się, że Bóg zapłać to jest najtańsza waluta watykańska, dlatego jeszcze odwdzięczmy się walutą znacznie cenniejszą w intencji całej parafii suchedniowskiej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Ojca Duchownego Pielgrzymki, Ojca Adama, prosimy o udzielenie nam błogosławieństwa, które kończy nasze spotkania apelowe, nabożeństwo, a jeszcze oczywiście kołysanka.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Ja tylko, kochani, dopowiem, że jeszcze po kołysance powtórka z kiedyś, kiedyś, także jeszcze szybko nie uciekajcie i nie puszczajcie się szybko za ręce. Złapmy się teraz za ręce, stwórzmy kręgi jak najbliżej siebie. Spójrzmy sobie w oczy, jacy jesteśmy piękni.
Kończymy, proszę Państwa, transmisję apelu wieczornego z parafii w Suchedniowie, gdzie proboszczem jest ksiądz Marek Migocki, który też zabrał głos w czasie tego apelu. Przypomnę, że apel prowadziła dzisiaj grupa numer 1B, to jest grupa harcerska, a rozważanie przedstawił ksiądz Tomasz Kostecki. Na pielgrzymce godzina 22 to czas już ciszy. Jutro te grupy, które przyjdą na poranną Eucharystię o godzinie 7, wstanie mają o 5:30 i są to grupy 12, 14A, 14B, 14C, 15A, 15B, 16, 17. I tutaj msza święta w kościele w Suchedniowie pod przewodnictwem biskupa siedleckiego Kazimierza Gurdy. Serdecznie dziękujemy za wspólną modlitwę, za wspólny udział też w tych transmisjach, które dla Państwa przygotowujemy. Ja przypomnę, że za chwilę, za kilkanaście minut, 21:40 rozpoczniemy wieczorną audycję pielgrzymkową z udziałem kierownika pielgrzymki księdza Pawła Bieleckiego. Ksiądz Marek również będzie, ksiądz Krzysztof Stepczuk. I też mamy nadzieję, że Państwo razem z nami będą też dzielić się doświadczeniem też duchowego pielgrzymowania. Będą podane numery kontaktowe do studia, będzie podany specjalny numer pielgrzymkowy SMS-owy. Zachęcamy, żeby włączać się w naszą wieczorną audycję. A pozdrawiają Państwa z Suchedniowa Artur Dernowski, Ania Kupińska i ksiądz Dariusz Denisiuk. Życzymy dobrej nocy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.